Jest to ewidentna nagonka na człowieka, który wzmocnił polską gospodarkę poprzez stworzenie jednego z największych w Polsce, nie, nie tylko w Polsce, ale w Europie i w świecie, koncernu energetycznego, który uniezależnił nas od energetycznych surowców Rosji, a jednocześnie generował bardzo duże przychody do budżetu państwa, niewyobrażalne. Więc dzisiaj argumenty czy zarzuty, które są w oskarżeniu, skwitował bardzo dobrze adwokat pana Obajtka, że nawet jako świadek nie powinien się tutaj pojawiać, a należy zwrócić uwagę, że jest to człowiek, który może być dla wielu gremiów, wielu ludzi, środowisk niewygodnym, bo ma wiedzę ekonomiczną, wie, jak funkcjonuje przedsiębiorstwo, wie, skąd płyną surowce, kto je przejmuje, kto je przerabia, gdzie są sprzedawane, kto tak naprawdę handluje rosyjską ropą, jak się <clears throat> jak prowadzi się duży koncern, jak kształtują się ceny, co wpływa na ich wysokość i także potrafi zwrócić uwagę i głośno mówić o tym, że przerzucane na nas w postaci rachunków, wyższych rachunków, jest cała ta konstrukcja jakichś niekonwencjonalnych źródeł energii, które za nasze pieniądze są tutaj posadawiane, a tak naprawdę nie wykorzystujemy swoich surowców naturalnych i Polskę chce się zdegradować i gospodarczo zniszczyć, co robi obecny rząd.
Pani poseł, czyli dzisiaj możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że możemy bronić polski koncern energetyczny Orlen, jak i twórcę tego koncernu Daniela Obajtka.
Przede wszystkim twórcy, bo koncern, tak jak pan Obajtek powiedział, przetrwa. Jest tak zorganizowaną spółką, natomiast przede wszystkim trzeba stanąć murem za Danielem Obajtkiem, twórcą rozwoju i autorem rozwoju tak wielkiego koncernu i cenić go za jego pomysły, wytrwałość i odwagę, że tak wzmocnił gospodarkę, że ten koncern stał się liderem w Europie i też szanowanym osobą jako twórcą wielkiego koncernu w świecie. Zarzuty są dęte. Został, usłyszał pan prezes tylko jeden, do którego się poprzez swojego prawnika ustosunkuje. Jest to próba oszkalowania pana prezesa i puszczania w eter kłamstw. Natomiast tutaj dzisiaj dziennikarze usłyszeli bardzo wiele prawdy. Ciekawe, czy ją przekażą dalej i czy rzetelnie zrelacjonują to, co pan prezes powiedział. A my tutaj się i modlimy, i trzymamy kciuki, i stoimy murem za Danielem Obajtkiem.
Murem za Danielem.